Cześć, w dzisiejszym odcinku Amsterdam i 6 błędów, których lepiej nie popełniać, odwiedzając stolicę Holandii. Błąd pierwszy. Zaczniemy od samego przyjazdu do Amsterdamu, czyli jeśli odwiedzacie Amsterdam, nie wjeżdżajcie do centrum miasta samochodem. Parkingi są horrendalnie drogie, ja mam na myśli horrendalnie. Potrafią kosztować nawet 17 euro za godzinę. Często też po prostu nie ma gdzie zaparkować samochodu, dlatego to jest bardzo zły pomysł wjeżdżać do samego centrum Amsterdamu samochodem. Lepiej zamiast tego wybrać jeden z tanich parkingów P+R, czyli Park and Ride. Działają one na tej zasadzie, że ogólnie parking jest nieco droższy i kosztuje kilka euro za godzinę, ale jeśli wychodząc z parkingu wykupicie bilet, na którym metrem czy tramwajem można dojechać do centrum miasta, to po powrocie na tym bilecie, skanując go w tej maszynie, gdzie opłaca się bilety, cena parkingu zostanie obniżona do tylko 1 euro. Na tym bilecie transportu publicznego możecie jechać tylko z tego miejsca do centrum miasta i z centrum z powrotem. Nie można na nim jeździć sobie po mieście. Także jeżeli chcecie więcej pozwiedzać Amsterdam i poruszać się komunikacją miejską, będzie trzeba kupić drugi bilet. Natomiast ten kosztuje 5 euro za dwie albo za trzy osoby, o ile dobrze pamiętam, i obniża on koszt parkingu do 1 euro, czyli razem kosztuje Was to 6 euro za cały dzień. Punkt drugi dotyczy używek. Nie jestem tutaj, żeby komuś mówić, co ma robić albo czego ma nie robić, ale wiadomo, Amsterdam słynie z używek. Pamiętajcie, że te w tych sklepach z pamiątkami, gdzie można kupić czekolady, ciasteczka i tak dalej, wszystko z dodatkiem, wiecie jakim, one są zazwyczaj bardzo słabe, bo są robione pod turystów i jak to mój kolega kiedyś powiedział, są robione tak, żeby turyści im później nie wpadali do kanałów. Jeśli chcecie sobie kupić takie jadalne używki, to lepiej to zrobić albo w innym mieście w Holandii, albo w jakimś sprawdzonym coffee shopie. Trzecim błędem, jakiego jest lepiej nie popełniać w Amsterdamie, to lepiej nie nagrywać ani nie fotografować dziewczyn stojących w tych oknach w czerwonej dzielnicy. Słyszałem historię, że można nawet za to zostać pobitym. Podejrzewam, że jest to taka plotka, żeby po prostu ludzi zniechęcić do robienia takich rzeczy, bo nigdy o czymś takim nie słyszałem, ani czegoś takiego nie widziałem, ale jeśli tylko wyciągniecie aparat albo kamerę i zaczniecie jej używać w czerwonej dzielnicy, no to dziewczyny z tych okien będą pukały i zwracały wam uwagę, żeby tego nie robić. Uważam, że jeśli ktoś sobie nie życzy nagrywania, no to po prostu chowam kamerę i go nie nagrywam. Błąd czwarty w Amsterdamie to uważajcie, jak chodzicie po ścieżkach rowerowych. Holendrzy bardzo szybko potrafią jeździć rowerami po tych ścieżkach. Nas raz jedna pani o mało nie rozjechała, bo chciałem akurat sobie nagrać muzeum, około którego przechodziliśmy. Poza tym w Holandii transport rowerowy jest jednym z bardziej popularnych transportów w mieście i dlatego są bardzo zniesmaczeni, jak im pełno turystów wchodzi co chwilę na ścieżki rowerowe. Dlatego uważajcie, nie wchodźcie na ścieżki rowerowe bez rozejrzenia się w lewo, w prawo, bo jeżdżą szybko rowerami i nie chodźcie ścieżkami rowerowymi, bo ludzie tam po prostu tego nie lubią. Błąd piąty to nie zabukowanie sobie hotelu przed przyjazdem do Amsterdamu. Amsterdam to bardzo turystyczne, zwłaszcza weekendowo miasto, także jeżeli przyjeżdżasz na weekend, pamiętaj, żeby sobie zarezerwować hotel wcześniej, bo może się okazać, że nie będzie dostępnych pokoi. My tak mieliśmy już kilka razy, kiedy chcieliśmy się w sobotę wybrać do Amsterdamu, otworzyłem Booking.com i się okazało, że kilka hoteli, które mieliśmy już upatrzone, były po prostu wyprzedane. Zwłaszcza pamiętajcie o tym, jeśli w mieście ma miejsce jakieś wydarzenie, czy jest to jakiś koncert muzyczny, czy może mecz piłki nożnej, wtedy hotele wyprzedają się jak świeże bułeczki. Może też być duża różnica w cenie, bo normalnie hotel, w którym ostatnio byliśmy, na przykład kosztuje około 90 euro. Natomiast jak się coś dzieje i są jakieś wydarzenia w mieście, jego cena potrafi wzrosnąć do 160-180 euro za noc. A już na pewno pamiętajcie o zabukowaniu sobie hotelu przed odwiedzeniem coffee shopu. Później to może być bardzo trudna czynność. No i błąd szósty. Amsterdam to miasto rozpusty, ale to nie znaczy, że można robić co się chce i kiedy chce. Mianowicie nie róbcie imprez w pokoju hotelowym. Podczas naszego ostatniego pobytu w Amsterdamie w naszym hotelu spotkaliśmy Polaków, u których wieczorem słyszeliśmy głośną muzykę i jakieś śpiewy. Rano, kiedy ich spotkaliśmy przy windzie, powiedzieli nam, że dziewczyny, które z nimi imprezowały, zostały wyrzucone z hotelu. Chyba nie muszę wam mówić, że w środku nocy nagle znaleźć drugi hotel to może być raczej skomplikowana sprawa, a ten punkt pewnie dotyczy się nie tylko Amsterdamu, ale w sumie wszystkich hoteli w każdym mieście. Także pamiętajcie, że to, że większość Amsterdamu baluje, to nie znaczy, że można to robić wszędzie. Oto 6 błędów, których radzimy unikać w Amsterdamie.